Siema, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. E, tak jak mówiłem, obiecałem, jest drugi odcineczek, korzystamy póki jest czas, bo zaraz się zacznie maraton w pracy, już tak łatwo nie będzie. Oczywiście dzisiaj kurki skorzystają, trawka, cukinia, więc będzie szaleństwo. Więc serdecznie zapraszam do ekipy. Moi drodzy, szarańcza przeszczęśliwa. Zresztą lita, widać lata w kąta w kąt. Uwierzcie mi, że od podania cukinii minęło pięć minut. Ta cukinia znikła. Króliki oczywiście też yy, skorzystały. Mniszek lekarski, krwawnik. Mam ten plus, że na łące u mnie obok te zioła się wszystkie znajdują. Czyli mamy tutaj piękny krwawniczek. No trawka wiadomo też, bo kury się męczą. I mleczyk. Gąski. Zero dyskusji. Więc pokorzystały sobie i króliki, wiadomo, trzeba, znaczy trzeba korzystać, no wiadomo, że jeżeli jest dostęp już trawa odrosła, to jak najbardziej warto im podawać. Wszystkie uchachane, chrupają. Tu, jak to powiedzieć, telekspresy muszą być obok, kontrolować całą sytuację. Co nie? Czy wszystko jest w porządku? Przecież dostaliście, a wy dzisiaj macie trochę w nosie trawę, ponieważ dzisiaj był dzień koszenia trawy, więc przy okazji tą trawę dostawały, jak to zwykle u kur bywa. Ale tak, yy, małe przesiewki zrobiłem. Zrobiliśmy w sumie, wykorzystując jedną osobę. <laughs> Pozdrawiam. I młode zostały poselekcjonowane, tak w sumie bardziej rasami. Yy, więc tak. Moi drodzy, tu mamy Orpingtony i wszystkie brahmy oraz brahmy miniaturowe. Yy, kwoki już wszystkie zostały pozabierane. Yy, maluchy są bez yy, matek, ale spokojnie sobie powinny dawać radę. Zobaczymy, na razie wszystko jest ok, bez żadnych strat po nocy, więc jak najbardziej jest ok. Te gęsi chyba nie odpuszczą. Możecie iść, chodzą krok w krok za mną. Więc maluchy szczęśliwe. Z cukinii widzę też już nic nie zostało. Szybkie jesteście. A tu zaraz traweczka też będzie przejedzona, więc też szybko zniknie. Dostaną jeszcze trochę paszy na noc i będzie good. E, no tutaj są karzełki.
To wiadomo, tutaj zostało tak, że tu zostały w sumie nioski e, wszelkiego rodzaju. <laughs> e, a jami, tutaj jest, jest ta arakuana i fenie, czyli te najbardziej wyrośnięte kurczaki. Zrobiło się tu o wiele luźniej, jest o wiele miejsca. Arakuana była tam, ale no zrobił po prostu, e, chciał za wszelką cenę wejść, a jak już e, kurnik garnął, e, się zrobiło się też miejsce, to zostały tutaj poprzenoszone. Tu fajne kurki. O, kureczki, tak, dzień dobry. Tu mamy kogutki. Też fajnie towarzystwo. I tutaj jeszcze jest, czy nie ma? Czy ja gdzie indziej go rzuciłem? A nie, wylazła. Feniks, ta biała kurka. O, patrzcie jaka chciała się pokazać za wszelką cenę. Więc tu mamy wszelkie miksy. Niech sobie rządzą. A tu mamy wszystkie Orpingtony i wszelkiego rodzaju silunie. Yy, więc towarzystwo też tu siedzi, się dogaduje. Nie ma problemu. Najgorzej chyba te Orpingtony od kwoki. One mniej się dogadują, ale to jest po prostu kwestia tego, że one długo były z mamusią i nie za bardzo czają bazę, a większość tu, tu jednak się zna. Choć tu są też y, dwie, trzy silki z inkubatora. E, więc jakoś doszły do porozumienia. Tam w ogóle jest zresztą, nie wiem czy widzicie, czarny loczek. Więc mamy drugiego loczka w ekipie. Kwoka z maluchami swoimi śpi, więc tam nie zobaczymy, jak to wyszło, ale tam też coś stawiam, że będzie jednak więcej loków. Ale oczywiście wszystko wyjdzie w praniu. Zobaczymy jak to będzie, jak się na to będzie składać. Tu widzę, że u Orpingtonów to chyba też większość kogutów. No to po prostu jakiś cyrk. No ale co? Nic nie zrobimy. Eee, co to będzie? O, wychodzi ta satynowa. Tam kilka sztuk zostało oddzielone, te co są w gorszym troszkę stanie. Tam co wspominałem o nich, one zostały oddzielone. I zobaczymy, niech dojdą do siebie i zostaną porozdzielane do odpowiednich wolier. No tak. Wszystko szczęśliwe, wy tą trawę zjadać mi tutaj. Powiem wam, że najbardziej chyba z kur miniaturowych cieszy się Fenio, bo może korzystać, że tak powiem, z okazji, bo w końcu są jakieś jego panienki w jego wzroście, jak to się mówi. Więc jest mega zadowolony. Tu widzimy, kwoka jeszcze próbuje się dostać, no ale kwestia czasu jej to przejdzie. Czerwone automatycznie zrezygnowały w ogóle z opieki nad dziećmi, więc y, totalny luzik, więc nie ma co się stresować. A reszta po prostu przyjdzie z czasem. I będzie wszystko <laughs> tak jak należy. Tak, utop mi się. Aha, w ogóle wczoraj puściłem młodego kogutka na próbę.
Yy, doniosek, no i biedny wpadł do wody. Całe szczęście byłem w domu. Trafił na noc pod lampę i jest już wszystko w porządku, już wrócił do stada. Fajnie, że tak powiem, się wygrzał, więc jest wszystko w jak najlepszym porządeczku. Tutaj tak, o, jeszcze na żarcie czekacie, ale widzicie, to jest dobry sposób. Jeżeli ja mam zawsze czas i jestem w domu cały dzień, więc mam możliwość na przykład dorzucenia karmy w nocy. Staram się, żeby one przez cały dzień wyjadły wszelkiego rodzaju resztki i wtedy spokojnie na wieczór mogą dostać świeżej paszy. Jest wszystko jak najbardziej w porządku i przynajmniej wiem, że nie marnuje się żadna pasza. Odkąd zresztą zacząłem śrutować, to i, to i ona i tak się nie marnuje, więc nie jest to jakiś tragiczny problem. Prawda, koguty? Ale wy już porośliście, masakra, powiem wam. Koguty mają to sobie, że rosną jak na drożdżach. Kury niekoniecznie, ale koguty, nie wiem, co one mają za moc, że u nich jest aż taki duży wzrost. Czy u was też tak jest? Czy też macie takie e, jakby spostrzeżenia? Czy niekoniecznie? Jak widzicie, bulionki. Nie mówię o tym, to jest mój stary lękor. No stary, znaczy pierwsza skór. Nie będę mówił, że stary, bo ona stara nie jest. Bym ją obraził, prawda? Niecałe cztery lata to nie starość. Ale ogólnie z tych kur jestem mega, niby wszystko zadowolony. Jeżeli chodzi, jedyne co mi się bardzo w nich nie odpowiada, to okres pierzenia, no bo on jest stosunkowo długi, chyba najdłuższy u mnie u kur, więc to mi tak średnio pasuje, ale jeżeli chodzi o nośność, to jest wszystko w porządeczku, mimo to, że straszyli, że ta rasa niekoniecznie lubi wolny wybieg. Ale tak jak ja mówię, nie narzekam, no mówię tylko ten okres pierzenia jest to te osiem tygodni jak w banku. Dzień dobry, tak, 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 porozmawiamy. Musi być w centrum wydarzeń, prawda? Się tak, przedstaw się. No przedstaw się. Po prostu te gąski są tak towarzyskie. Choć nie powiedziałbym, że do końca towarzyskie, po prostu mkną za mną jak nie powiem kto. Jeżeli chodzi o głaskanie, to już co mniej. O! A co ty dzisiaj? A co ty dzisiaj? Po prostu zachowanie w stosunku do mnie to jest całkiem odbiega od tamtych. Ja wiem, co one chcą. Co wy chcecie? Co? Nie, nie. Ale na przykład zauważyłem jedno. Obce osoby niestety głowa w dół i pełen atak. W stosunku do mnie to i osób, które znają, to po prostu jest happy. Wystarczy tośki zawołać i po prostu cała banda leci. Ale też mają to, że po prostu nie odpuszczają, jak to się mówi, towarzystwa, lubią nie mieć na oku i chodzić za mną gdzie się da. No patrzcie, nie wiem po co one tu stoją, gdzie dostały już wszystko dzisiaj, co możliwe było dostać. Co było możliwe dostać, a one dalej tutaj stoją i nie wiem co oczekują. No co? Co?
Nie wiem, co one ode mnie oczekują. Co ty chcesz? Więc mówię, że jest dobrze. Tu jak widzicie, Orpingtonów na ten rok jest tylko tyle. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jak się nie mylę. Ale wczoraj została zauważona jedna rzecz. Mimo wszystko, jak wiecie, tamtego Orpingtona niestety nie ma. Jest jeden Orpington, który ma przebłyski białych piórek. Takich łatek jak miał ojciec. I jestem wam powiem mega zadowolony. Wiem, że tu jeżeli chodzi o wzrost rasy jest absolutnie zanik, bo no nie ma takiej barwy, ale mm, mi kwestia tego, że się po prostu taki podobał. No jest taki kurczak, który prawdopodobnie ten gen będzie posiadał, ale tak jak niestety nie wiem, kto to będzie, bo jak przystało na Orpingtony, jeżeli chodzi o rozpoznanie rasy, jest to dosyć ciężka sprawa. O, kuly mi się tu jeszcze leją. Muszę porządzić. Patrz, jak mamusia tęskni za maluchami. No niestety, było trzeba porozdzielać, żeby było wygodniej, żeby maluchy też miały większą przestrzeń, bo wiadomo, że ich wzrost jest wtedy o wiele większy i nie ma tego wtedy problemu, żeby no nie było ciasnoty, ale tak to po prostu jest trochę lżej i wszystko może sobie latać. Niestety, jak widzimy u brach kuropatwianych, możecie tu zresztą zobaczyć, niestety jest więcej kogutów, jeżeli chodzi o duże, bo tu są y, duże, powiedzmy normalnego wzrostu, ale ten, a to coś tu ma z oczkiem, widzę, zaczepna. Ale widzę, że ogólnie oczko coś z oczkiem, tylko może podrażniło ją coś czy coś. No niestety to się zdarza u kurczaków, więc no cóż, na to nic nie poradzimy. Patrzcie w ogóle zastanowienie, te wiaderka, to one tu mi rozróbę robią. Tak, właśnie. Jak to jest, jak się nie umie zorganizować czasu, tak naprawdę jak wychodzi dwieście pięćdziesiąt rzeczy na raz. Ale zaraz te wiaderka sprzątam, bo jeszcze muszę po zabierać wodę. Bo jutro kury dostaną witaminy i chciałbym, żeby je też wypiły, a te wiaderka muszę zabrać, bo one tutaj chyba robaki wyczuły i będą mi tak kopać i tak kopać, więc muszę to zabrać. Więc zaraz sobie to zabiorę. Łopata jak zwykle przygotowana. A tak naprawdę czasem wiecie, po co się używa łopaty, żeby zrobić dziurę, zachęcić wszystkie kury, żeby w niej ryły i mieć święty spokój przejść po, normalnie po podwórku, bo to czasem to jest niestety niemożliwe w ich towarzystwie, bo po prostu robią co chcą. Robią co chcą, wchodzą między nogi. Bojlery to są chyba mistrzostwo w tym, jeżeli chodzi o przesadzanie z towarzystwem. E, bardzo e, nagminnie, e, no wręcz bardzo szukają kontaktu z człowiekiem. Gdzie na przykład o innych kurach się tego nie da powiedzieć. Tak jak nawet kurczaki mam wychowane od początku ze sobą czy coś, no to jeżeli chodzi o nie, to one tak za towarzystwem nie za bardzo tęsknią. Więc Hugo wie, co tu się dzieje. O Boże, mały Orpington już pieje, to są chyba jakieś żarty. Chłopaki dojrzewają.
Ja tak poważnie, pamiętajcie, nie zawsze pianie jest oznaką dojrzewania kur. Kogutów. To one sobie po prostu ćwiczą. I to, że skacze kogut, to też nie oznacza, że jest wszystko z nim w porządku. Patrzcie, jaki skubany tam z tyłu mały się drze. Yy. Dobra, moi drodzy, to na tyle. Tak jak mówiłem, ten mm, jest odcineczek. Ja was zapraszam do oglądania, bo coś tu mało oglądacie. Więc dzisiaj hashtag oglądalność. Liczę na to, że po prostu jest to okres wakacyjny, spędzacie więcej czasu w, nad jeziorem i tym podobne, ale pamiętajcie, ekipa istnieje, więc jeżeli możecie, to oglądajcie. Zapraszam do kolejnego odcinka. Dajcie znać, o czym chcecie kolejny odcinek. Miło by wiedzieć, będzie mi łatwiej się, że tak powiem, ogarnąć. Jeszcze raz pozdrawiam i do zobaczenia.